W dzisiejszym odcinku zobaczycie CPK, pierwsze lotnisko przyszłości z mózgiem sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja ratuje język pendżabski. Technologia w służbie kultury. EY i Microsoft łączą siły. Darmowy paszport do świata sztucznej inteligencji dla młodych. Dubaj wprowadza tramwaj przyszłości, bez szyn, z mózgiem sztucznej inteligencji. Orange apeluje, sztuczną inteligencję trzeba budować z ludźmi, a nie przeciwko nim. CPK. Pierwsze lotnisko przyszłości z mózgiem sztucznej inteligencji. Centralny Port Komunikacyjny, czyli największy projekt infrastrukturalny w historii współczesnej Polski, ma stać się czymś znacznie więcej niż tylko lotniskiem. Według najnowszych informacji CPK zostanie zaprojektowany z wbudowanym mózgiem sztucznej inteligencji, który będzie zarządzał praktycznie każdą częścią jego działania. To nie jest wizja science fiction. System sztucznej inteligencji ma odpowiadać za koordynację ruchu lotniczego, zarządzanie energią, bezpieczeństwem, logistyką, a nawet za optymalizację przepływu pasażerów w terminalach. Zamiast klasycznych systemów nadzoru decyzje będą podejmowane w czasie rzeczywistym, w oparciu o analizę tysięcy danych z kamer, czujników i sieci lotniskowych. Wyobraź sobie lotnisko, które myśli. Gdy w jednym terminalu zrobi się tłoczno, sztuczna inteligencja natychmiast otworzy dodatkowe punkty kontroli bezpieczeństwa, przekieruje pasażerów inną trasą, a nawet podpowie im w aplikacji, gdzie kolejki są najkrótsze. Gdy pogoda się pogorszy, system automatycznie zoptymalizuje harmonogram startów i lądowań, minimalizując opóźnienia. Dzięki wykorzystaniu AI CPK ma działać z chirurgiczną precyzją, przewożąc miliony osób rocznie z maksymalną efektywnością i minimalnym wpływem na środowisko. Inteligentne oświetlenie, samouczące się systemy ogrzewania i chłodzenia oraz autonomiczne pojazdy obsługujące płyty lotniska to tylko część planu. Eksperci twierdzą, że CPK może stać się jednym z najbardziej zaawansowanych technologicznie węzłów komunikacyjnych w Europie, a nawet wzorem dla przyszłych lotnisk na świecie. Polska chce zrobić skok w przyszłość i wygląda na to, że ten skok właśnie się zaczyna z AI w roli kapitana pokładu. Sztuczna inteligencja ratuje język pendżabski. Technologia w służbie kultury. W Indiach wystartował niezwykły projekt edukacyjny, w którym sztuczna inteligencja ma pomóc w ocaleniu jednego z najstarszych i najbardziej malowniczych języków Azji, języka pendżabskiego. Rząd Pendżabu uruchomił nowoczesną platformę edukacyjną opartą na AI, która ma nie tylko uczyć języka, ale też wzbudzać w młodych ludziach dumę z własnej kultury. System działa niczym interaktywny nauczyciel. Uczeń może z nim rozmawiać, ćwiczyć wymowę, a nawet pisać teksty, które sztuczna inteligencja analizuje i poprawia w czasie rzeczywistym.
AI dostosowuje poziom trudności lekcji do umiejętności ucznia, dzięki czemu każdy może uczyć się w swoim tempie, czy to dziecko w szkole, czy dorosły, który po latach chce wrócić do korzeni. Najciekawsze jest jednak to, że system potrafi rozpoznawać lokalne akcenty i gwarowe różnice, które w klasycznych kursach często są pomijane. Dzięki temu użytkownicy uczą się nie tylko języka literackiego, ale też prawdziwego, żywego pendżabskiego, którym mówi się na ulicach Amritsaru czy Ludhiany. Projekt ma też drugie, głębsze znaczenie. W dobie globalizacji coraz więcej młodych Hindusów rezygnuje z używania języków regionalnych na rzecz angielskiego. AI ma odwrócić ten trend, pokazując, że nowoczesna technologia może być sprzymierzeńcem tradycji, a nie jej wrogiem. Eksperci twierdzą, że jeśli projekt odniesie sukces, podobne systemy mogą powstać również dla innych języków Indii, a nawet dla mniejszych społeczności na całym świecie, które walczą o zachowanie własnej tożsamości. W świecie, w którym sztuczna inteligencja coraz częściej zastępuje ludzi, tym razem staje po ich stronie, by pomóc ocalić coś, czego żaden algorytm nie powinien nigdy zgubić: kulturę i język. EY i Microsoft łączą siły. Darmowy paszport do świata sztucznej inteligencji dla młodych. Świat pracy zmienia się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, a sztuczna inteligencja staje się jego nowym językiem. Dlatego dwie gigantyczne firmy, EY i Microsoft, ogłosiły wspólny projekt, który ma pomóc młodym ludziom odnaleźć się w tej rewolucji. Nosi on nazwę AI Skills Passport, czyli paszport umiejętności AI, i ma być całkowicie bezpłatny. Celem programu jest umożliwienie każdemu, niezależnie od miejsca zamieszkania czy statusu społecznego, zdobycia wiedzy o tym, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję w praktyce, od podstaw aż po zaawansowane zastosowania w biznesie i technologii. Kursy mają być prowadzone online, w przyjaznej, interaktywnej formie z dostępem do narzędzi Microsoftu, takich jak Copilot czy Azure AI. Uczestnicy otrzymają wirtualny paszport, który potwierdzi zdobyte umiejętności. To coś więcej niż zwykły certyfikat. To przepustka do przyszłej kariery. Firmy z branży technologicznej i finansowej już zapowiadają, że będą zwracać uwagę na ten dokument przy rekrutacji. EY i Microsoft podkreślają, że nie chodzi tu wyłącznie o naukę obsługi narzędzi. Celem jest zrozumienie, jak AI może wspierać kreatywność, przedsiębiorczość i rozwiązywanie realnych problemów społecznych. Program ma też pomóc młodym ludziom w budowaniu pewności siebie w świecie, w którym coraz więcej decyzji podejmują algorytmy. Inicjatywa startuje najpierw w Indiach, ale twórcy już zapowiadają jej globalne rozszerzenie. Wizja jest prosta. Każdy młody człowiek, niezależnie od kraju, ma mieć szansę nauczyć się języka przyszłości. W erze, w której dyplomy tracą na znaczeniu, a liczy się umiejętność szybkiego uczenia i adaptacji, taki cyfrowy paszport może stać się jednym z najcenniejszych dokumentów, jakie młody człowiek może mieć w swoim życiorysie.
Dubaj wprowadza tramwaj przyszłości, bez szyn, z mózgiem sztucznej inteligencji. Dubaj po raz kolejny udowadnia, że przyszłość zaczyna się właśnie tam. Na tegorocznych targach technologicznych GITEX zaprezentowano niezwykły projekt. Pierwszy na świecie tramwaj bez szyn sterowany przez sztuczną inteligencję. To nie futurystyczna wizja z filmu science fiction, ale rzeczywisty plan, który już wkrótce ma wjechać na ulice miasta. Nowy pojazd porusza się po zwykłej nawierzchni, bez tradycyjnych torów. Zamiast tego wykorzystuje zestaw kamer, czujników i systemów lidarowych, które tworzą wirtualne tory w czasie rzeczywistym. Dzięki temu tramwaj potrafi samodzielnie planować trasę, omijać przeszkody i zatrzymywać się z dokładnością do kilku centymetrów. Wszystko bez udziału kierowcy. Całość jest w pełni zasilana energią elektryczną i została zaprojektowana tak, by ograniczyć hałas i emisje do absolutnego minimum. Co więcej, w pojeździe zastosowano inteligentny system komunikacji z infrastrukturą miejską. Tramwaj potrafi rozmawiać ze światłami drogowymi, przejściami dla pieszych, a nawet z innymi pojazdami autonomicznymi. Władze Dubaju podkreślają, że to dopiero początek ich planu stworzenia miasta opartego na inteligentnym transporcie. Do połowy następnej dekady ponad połowa ruchu miejskiego ma być obsługiwana przez pojazdy autonomiczne, a tramwaj bez szyn ma stać się jednym z symboli tej transformacji. Dzięki takim projektom Dubaj coraz wyraźniej staje się poligonem doświadczalnym dla nowoczesnych technologii. W mieście, które już dawno przestało się zadowalać marzeniami, sztuczna inteligencja naprawdę wsiadła za stery i właśnie rusza w trasę po przyszłość. Orange apeluje, sztuczną inteligencję trzeba budować z ludźmi, a nie przeciwko nim. W czasach, gdy wiele firm ściga się, by jak najszybciej wdrożyć sztuczną inteligencję i zastąpić nią ludzi, koncern telekomunikacyjny Orange proponuje zupełnie inne podejście. Podczas konferencji technologicznej w Paryżu szefowa działu HR grupy Orange podkreśliła, że przyszłość należy do tych, którzy potrafią połączyć technologię z człowiekiem, a nie do tych, którzy próbują jedno zastąpić drugim. Według Orange największym błędem, jaki dziś popełniają firmy, jest wprowadzanie AI bez konsultacji z pracownikami i bez zrozumienia, jak technologia wpływa na ich codzienną pracę. Sztuczna inteligencja, mówiła przedstawicielka firmy, nie powinna być wrogiem człowieka, lecz jego partnerem. Powinna pomagać w podejmowaniu decyzji, odciążać w rutynowych zadaniach i dawać przestrzeń na kreatywność oraz rozwój. Orange już od kilku lat testuje takie podejście w praktyce. W swoich biurach i centrach obsługi klienta wprowadza systemy AI, które nie odbierają ludziom pracy, ale ułatwiają im ją, analizują dane, podpowiadają rozwiązania, skracają czas odpowiedzi i eliminują stresujące, powtarzalne czynności.
Firma prowadzi też program edukacyjny, w ramach którego szkoli pracowników z rozumienia i obsługi narzędzi sztucznej inteligencji. Celem jest stworzenie środowiska, w którym człowiek nie czuje się zagrożony technologią, lecz potrafi ją wykorzystać jako sprzymierzeńca. Jak podkreśla Orange, przyszłość AI nie zależy od tego, jak bardzo inteligentne będą maszyny, ale od tego, jak mądrze ludzie nauczą się z nimi współpracować. Sztuczna inteligencja może zrewolucjonizować świat pracy, ale tylko wtedy, gdy człowiek wciąż pozostanie w jej centrum. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata sztucznej inteligencji i pomóc nam rozwijać ten kanał, zachęcam do subskrypcji i komentowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.